Zauważasz to nagle, nie w teraźniejszości, nie w ciszy, ale w trzasku wewnętrznym, który przypomina ci coś, co już dawno miało być pogrzebane. Próbowałaś zamknąć drzwi, tak mocno, tak desperacko, ale zauważasz, że nie ty trzymasz klucz, to wspomnienia. To one wracają, nawet kiedy błagasz o milczenie. I one wiedzą, gdzie boli najbardziej. Widzisz to? Ten korytarz w twojej głowie. Ciemny, duszny. Drzwi, które zatrzaskujesz z całej siły, ale one drżą, one pulsują, one otwierają się same i czujesz to w ciele, w gardle, które ściska się nagle, w rękach, które drżą, choć są spokojne na zewnątrz, w oddechu, który przyspiesza, choć nic się nie dzieje. Właśnie to jest złudzenie. Na zewnątrz cisza, w środku wojna. Zauważasz? To nie obraz przeszłości, to powrót emocji. Nie retrospekcja, ale rany, które nigdy naprawdę się nie zagoiły. Bo drzwi nie chronią cię przed wspomnieniami. One tylko trzymają cię w iluzji, że panujesz nad tym. I nagle pojawia się twarz. Znana, bliska, ale nie taka, jaką pamiętają inni. Bo dla ciebie ta twarz to ostrze, tnące wciąż w tym samym miejscu. Głos, kilka słów, niepozornych, ale w twoim wnętrzu eksplozja. I teraz rozumiesz, że zamykanie drzwi było tylko połowiczną próbą, bo one i tak się otwierają, kiedy najmniej się spodziewasz. Próbujesz uciec, ale dokąd? Przecież w sobie nie uciekniesz. I to właśnie jest najtrudniejsze. Nie te obrazy, które widzą inni, ale te, które pojawiają się wtedy, gdy nikt nie patrzy. Czy zauważasz, jak twoje ciało pamięta, nawet jeśli twój umysł błaga o zapomnienie? Twoje ciało nosi w sobie historię, skurcze, bezsenność, napięcie. To są drzwi, które nigdy naprawdę nie były zamknięte. Pytasz siebie, dlaczego wraca? Dlaczego po latach nagle staje się tak świeże? Bo wspomnienia są lojalne. Lojalne wobec bólu, lojalne wobec tamtego krzyku, lojalne wobec tego, co zniszczyło twoje zaufanie. One nie zdradzają cię, one przypominają, byś nie udawała, że nic się nie stało, a ty, ty chcesz zapomnieć. Chcesz udawać, że drzwi się zamknęły, że to już koniec, ale nagle mały sygnał, słowo, zapach, fragment piosenki i wszystko wraca. Czy czujesz to? To nie jest przypadek, to echo, to wezwanie, to ostrzeżenie, że nie da się uciszyć tego, co wciąż żyje w tobie. Pierwsza iluzja pęka i nagle zaczynasz rozumieć. Nie chodzi o drzwi, chodzi o ciebie. I tu pojawia się pytanie, czy kiedykolwiek naprawdę chciałaś zamknąć te drzwi, czy tylko bałaś się spojrzeć na to, co za nimi czeka. Bo może to, co przeraża, nie jest wspomnieniem, ale prawdą o tobie. Tą, której nigdy nie dopuściłaś do światła. I nagle zauważasz, że przeszłość nie jest twoim więzieniem. To twoje odrzucenie jej cię więzi. Twoja walka o zapomnienie, a nie sama rana. Ty już też to przeżyłaś? Powiedz mi w komentarzu, bo twoja historia nie jest tylko twoja.
I teraz zaczyna się druga wojna. Nie między tobą a wspomnieniami, ale między tobą a tobą. Widzisz siebie, jak próbujesz zakładać maski. Uśmiechasz się, choć wewnątrz dusisz krzyk, mówisz już dawno po wszystkim, ale twoje ciało cię zdradza. Nocą czujesz ciężar. Rano udajesz, że nic się nie dzieje. I tylko ty naprawdę wiesz, ile kosztuje cię cisza. To nie są zamknięte drzwi, to jest klatka. A kluczem są wspomnienia. W pewnym momencie dostrzegasz jednak coś nowego. To nie wspomnienia otwierają drzwi, to ty sama je uchylasz podświadomie, bo dusza nigdy nie przestaje wołać o prawdę i wtedy rozumiesz. Nie musisz już zamykać. Nie musisz już udawać, że nie pamiętasz. Możesz przejść przez te drzwi, nawet jeśli za nimi jest ciemność. Czujesz lęk? Tak. Czujesz ból? Tak. Ale zauważasz też coś innego, że tam, gdzie najbardziej boisz się spojrzeć, ukryta jest twoja siła. Wspomnienia nie wracają, by cię zniszczyć. One wracają, by cię uwolnić. I to jest największy paradoks. Całe życie próbujesz zapomnieć, a właśnie pamięć prowadzi cię do wolności. Jeśli to cię dotknęło, napisz, potrzebowałem tego, bo prawdziwe zamknięcie nie przychodzi przez zapomnienie, ale przez konfrontację. Nie przez uciszenie bólu, ale przez przejście przez niego. Czy zauważasz to teraz? Że drzwi nie są twoim wrogiem? Że to, co za nimi, nie jest demonem, ale częścią ciebie? I wtedy pojawia się pytanie, którego bałaś się zadać. Czy możesz pokochać nawet tę część siebie, która krwawi? To właśnie jest ostateczna próba. Nie ucieczka, nie zamykanie, ale przyjęcie. Bo kiedy przestajesz walczyć z drzwiami, nagle znikają. I zostajesz tylko ty, z całą prawdą, bez filtrów, bez masek, bez ucieczki. I wtedy odkrywasz coś jeszcze głębszego. Że twoje wspomnienia nie niszczą cię. To twoje opory niszczyły cię latami. Twoja potrzeba kontrolowania, twoje błaganie o zapomnienie. A kiedy przestajesz uciekać, nagle zauważasz, oddech jest lżejszy, ciało mniej spięte, oczy bardziej otwarte. To nie oznacza, że ból znika, on wciąż istnieje, ale nie więzi cię już, bo nie boisz się go więcej. I to właśnie jest wyzwolenie, nie cisza, ale akceptacja hałasu. Nie zamknięcie drzwi, ale wejście do środka. Zostaw mi serce, jeśli czujesz, że jesteś w tej samej podróży, bo teraz wiesz, że tam, gdzie próbowałaś zamknąć drzwi, tam właśnie był twój początek, nie koniec, początek. I że wspomnienia nie przyszły, by cię rozszarpać, one przyszły, by ci przypomnieć, że żyjesz, że oddychasz, że przetrwałaś i że teraz możesz iść dalej. Nie dlatego, że zapomniałaś, ale dlatego, że pamiętasz i nie boisz się pamiętać. To jest twoje nowe spojrzenie, to jest twoje przebudzenie, to jest twoje zauważenie, że drzwi nigdy nie były twoim więzieniem.
Bo więzieniem było milczenie, a wolnością jest prawda. A ta rozmowa, ona nie kończy się tutaj, bo twoja droga dopiero się zaczyna. A w następnym kroku pokażę ci to, czego nikt jeszcze nie zobaczył i widzisz, że to, co nazwałaś końcem, nigdy końcem nie było. To był tylko punkt zawieszenia. Punkt, w którym zatrzymałaś oddech, udając, że już po wszystkim. Ale serce wie lepiej, ciało wie lepiej, twoje sny wiedzą lepiej. Bo gdy próbujesz zasnąć spokojnie, nagle czujesz, jak drzwi znów się uchylają. Cicho, powoli, a jednak z siłą, której nie możesz zatrzymać. To nie jest twoja decyzja, to nie jest twój wybór. To pamięć sama decyduje, kiedy ma powrócić. I nagle znów jesteś tam. Nie w teraźniejszości, nie w bezpiecznym pokoju, ale w tamtym miejscu, którego wolałabyś nigdy nie widzieć ponownie. Zauważasz, jak czas przestaje istnieć. Nie ma wtedy i teraz. Jest tylko rana, otwierająca się na nowo. Twoje serce przyspiesza, choć nic się nie dzieje. Twoje ciało się spina, jakby znów miało zostać zranione. Twoje oczy szukają drogi ucieczki, choć jesteś w czterech ścianach swojego domu. To właśnie jest powrót. Nie wspomnienie, ale obecność. Nie echo, ale głos żywy. I nie możesz go uciszyć. Możesz tylko zauważyć, że jest. Czujesz w sobie sprzeczność. Jedna część ciebie błaga o zapomnienie. Druga część błaga, by w końcu to wypowiedzieć. A ty stoisz pomiędzy, rozrywana i wtedy rozumiesz, to nie wspomnienia są twoim wrogiem. To twoje milczenie zabija cię od środka, bo kiedy nie mówisz, rana krwawi w ukryciu. A kiedy krwawi w ukryciu, zaczynasz tracić siły. Udajesz, że jesteś cała, a jednak codziennie kawałek po kawałku odpadasz. Czy widzisz teraz? To nie świat cię zdradził. To ty zdradziłaś samą siebie, próbując udawać, że nic się nie stało. Ale twoja dusza pamięta. Twoja dusza nie zgadza się na udawanie. Twoja dusza domaga się prawdy, choćby miała cię spalić od środka. I kiedy to zauważasz, pojawia się pytanie, czy jesteś gotowa stanąć w ogniu? Czy jesteś gotowa pozwolić, by ból przepalił cię do czysta? Bo właśnie tam czeka twoja wolność, nie w zamykaniu drzwi, ale w wejściu do środka. Zauważasz też, że nie jesteś już tą samą osobą, którą byłaś wtedy, ale ból sprawia, że czujesz się, jakbyś nią była, jakby czas się cofnął, jakbyś nigdy nie dorosła, nie przeżyła, nie uciekła. To dlatego tak bardzo boli, bo wspomnienia nie pytają o twój wiek, nie pytają, ile minęło lat. One ściągają cię z powrotem do tamtej chwili. Niezależnie od tego, jak silna jesteś dziś, i nagle zauważasz, że to nie tylko jedno wspomnienie, to cała sieć, powiązania, które oplatają twoje serce, każde jedno pęknięcie, każda jedna rana, każde jedno słowo, które miało być zapomniane. One wracają razem, Fala po fali. Jakby cała twoja przeszłość miała dziś zebrać swój rachunek. Czy kiedykolwiek miałaś wrażenie, że życie testuje cię w tym samym miejscu, w którym najbardziej bolało? Że powraca dokładnie ta sama sytuacja, tylko z innymi twarzami, innymi słowami? To dlatego, że drzwi nigdy nie zostały zamknięte. One były uchylone. I każda nowa rana wchodziła przez nie, jakby znała drogę. Ale zauważasz coś jeszcze, że za każdym razem, kiedy wracasz do tamtej ciemności, wychodzisz z niej z nowym spojrzeniem, może poturbowana, może rozbita, ale jednak żywa. I może właśnie o to chodzi. Nie o to, by nigdy nie bolało, ale byś zauważyła, że nawet w bólu wciąż jesteś. Czy ty też czujesz to teraz, kiedy czytasz te słowa? Jakby twoje ciało zareagowało szybciej niż twój umysł? Jakby pamięć wróciła, nawet jeśli nie chcesz jej nazwać? Bo twoje wspomnienia są drzwiami, a drzwi nie istnieją po to, by je zamykać, ale po to, by przez nie przejść. I dopiero gdy przechodzisz, zauważasz, że za nimi nie ma już tej samej ciemności, bo to ty jesteś inna, ty jesteś starsza, ty jesteś gotowa. Ale teraz pojawia się prawdziwe pytanie, czy naprawdę chcesz przejść? Czy chcesz zobaczyć, co kryje się w najgłębszym miejscu? Bo to, co wraca, nie wraca przypadkiem. To jest wezwanie, to jest przypomnienie, to jest droga, której próbowałaś uniknąć. Zauważasz, że każda rana ma swój głos. Jedna mówi szeptem, inna krzyczy. Jedna dotyka cię lekko, inna wyrywa powietrze z płuc. Ale wszystkie razem tworzą pieśń, której nie możesz już ignorować. I w tej pieśni słyszysz prawdę, że jesteś silniejsza niż myślisz, ale też bardziej zraniona niż kiedykolwiek przyznałaś. To jest właśnie miejsce, w którym stajesz naga przed sobą, bez masek, bez obrony, bez ucieczki, tylko ty i to, co próbowałaś pogrzebać. I nagle zauważasz, że to, co przerażało cię najbardziej, nie jest potworem. To ty, twoja część, twoje odbicie. Jeśli czujesz to w sobie, napisz jedno słowo, które opisuje cię teraz, bo ta podróż nie kończy się na wspomnieniach. One są tylko drzwiami. Za nimi jest coś więcej. Twoje przebudzenie, twoja prawda, twoje pojednanie z sobą. Ale by to zobaczyć, musisz pozwolić, by drzwi otworzyły się całkowicie, bez strachu, bez wymówek, bez prób ponownego zamknięcia. I wtedy zdarza się coś, czego nigdy nie przewidziałaś. Że ból, który miał cię zniszczyć, staje się mostem. Mostem prowadzącym do twojej pełni. A to, co było twoją raną, staje się twoim źródłem siły. To właśnie jest paradoks, którego nie chciałaś zauważyć. Że twoja moc kryje się w tym samym miejscu, którego bałaś się najbardziej. I kiedy w końcu przechodzisz przez drzwi, rozumiesz, że one nigdy nie były twoim więzieniem. One były twoim początkiem, ale ta historia się nie kończy.
Bo teraz, gdy drzwi są otwarte, dopiero zobaczysz, co czeka po drugiej stronie. I nagle to już nie są tylko drzwi. To jest przepaść. To jest ogień, który rozdziera cię od środka. To jest echo twojego własnego krzyku, którego nigdy nie odważyłaś się wypowiedzieć głośno. Twoje ciało drży. Twoje serce wali jak szalone. Twoje dłonie szukają czegoś, czego nie ma. A jednak w tym chaosie zauważasz coś, czego nie dostrzegałaś nigdy wcześniej. To, co cię niszczyło, zawsze było też tym, co mogło cię ocalić. Bo kiedy pozwalasz drzwiom się otworzyć, widzisz swoje odbicie w pełnej ciemności. Nie te uśmiechy, które pokazujesz innym, nie te maski, które zakładasz codziennie, ale prawdziwą siebie, siebie w bólu, siebie w rozdarciu, siebie, która wciąż stoi, mimo że tysiąc razy chciałaś upaść. I nagle czujesz, że to właśnie jest twoja największa siła. Nie w udawaniu, że nie boli, ale w przyznaniu, że ból wciąż istnieje. Zauważasz, że przez całe życie bałaś się tego momentu. Chciałaś uciec, zagłuszyć, zakopać, ale wszystko, co wypierałaś, wracało jeszcze mocniej. Bo twoja dusza nie zgadzała się na kłamstwo. Teraz stoisz twarzą w twarz z tym, czego unikałaś. I rozumiesz, że to nigdy nie było twoim końcem, to był twój początek. Czujesz, jak wspomnienia przeszywają cię ostrzej niż kiedykolwiek. Ale tym razem nie uciekasz, nie zamykasz drzwi, nie krzyczysz w milczeniu, tym razem oddychasz. Nawet jeśli każdy wdech pali jak ogień, nawet jeśli każde wspomnienie jest jak nóż. Bo nagle wiesz, przetrwanie nie jest twoją jedyną misją. Twoją misją jest powrót do siebie. I kiedy zauważasz to wreszcie, dzieje się coś niewytłumaczalnego. Ciemność zaczyna się cofać. Nie dlatego, że znika, ale dlatego, że nie ma już nad tobą tej samej władzy. Widzisz to? To, co miało cię zniszczyć, teraz kłania się twojej odwadze. To, co cię więziło, teraz staje się twoim dowodem. Dowodem, że jesteś tu. Dowodem, że wciąż żyjesz. Dowodem, że pamięć nie jest twoim wrogiem, ale twoim przewodnikiem. I nagle rozumiesz coś jeszcze głębszego, że twoja rana nigdy nie była końcem twojej historii. Ona była językiem, którym mówiła twoja dusza. Ona była twoim lustrem, twoim nauczycielem, twoim przewodnikiem w stronę samej siebie. W tym momencie nie boisz się już drzwi, nie boisz się wspomnień, nie boisz się nawet bólu, bo zauważasz, że to, co było ciemnością, było tylko cieniem twojego światła. A twoje światło zawsze było silniejsze, nawet wtedy, gdy ty sama w to nie wierzyłaś. Czy czujesz to teraz, ten moment, w którym nie musisz już walczyć? Ten moment, w którym nie musisz udowadniać, że jesteś silna? Bo siła nie jest w zaciskaniu pięści. Siła jest w otwarciu dłoni. Siła jest w oddaniu się prawdzie. Siła jest w przyjęciu tego, co bolało najbardziej. Twoje wspomnienia przestają być wrogiem, przestają być więzieniem. Stają się twoim świadectwem. Świadectwem, że nawet w najciemniejszej chwili wciąż oddychałaś.
Świadectwem, że nawet kiedy drzwi waliły w twoją twarz, wciąż miałaś odwagę stać. Świadectwem, że nigdy nie byłaś tak słaba, jak próbowałaś sobie wmówić. I nagle zauważasz, że to, co najbardziej chciałaś zakopać, teraz staje się twoim darem. Bo każdy, kto zobaczy w twoich oczach tę głębię, poczuje, że też może przetrwać, że też może przejść przez swoje drzwi, że też może wrócić do siebie. I tutaj dzieje się największa przemiana. Już nie boisz się zamykać, już nie boisz się otwierać, bo rozumiesz, że drzwi zawsze były tylko iluzją. One nie istnieją naprawdę. Istniał tylko twój lęk. Teraz oddychasz pełnią. Nie boisz się, że wspomnienia cię spalą, bo rozumiesz, że właśnie w tym spaleniu odradza się twoja prawda. I że każde wspomnienie, każdy krzyk, każda rana to język twojej duszy, która od początku prowadziła cię tutaj. A teraz pytanie, czy odważysz się zauważyć to do końca? Czy odważysz się przyjąć, że nie ma już nic do ukrycia? Że cała ty, nawet w swojej ciemności, jesteś światłem? Bo kiedy to przyjmiesz, wszystko się zmienia. Nie dlatego, że ból zniknie, ale dlatego, że nie będzie miał już nad tobą władzy. Wspomnienia staną się drogą, rany staną się mapą, ciemność stanie się dowodem, że twoje światło naprawdę istnieje. I wtedy rozumiesz, że drzwi nigdy nie były po to, by je zamykać. One były po to, byś zauważyła, że nie ma przed czym uciekać, że to ty jesteś domem, że to ty jesteś drogą, że to ty jesteś początkiem i końcem. I w tym momencie nie boisz się już niczego, bo zauważasz, że najgłębsza rana była też najgłębszym wołaniem twojej duszy, a twoja dusza nigdy się nie myliła. To jest twój punkt zwrotny. To jest twoje przebudzenie. To jest moment, w którym ból staje się twoją modlitwą, a twoja modlitwa staje się twoją wolnością. Ale pamiętaj, to jeszcze nie koniec. To dopiero pierwszy krok, bo teraz, kiedy drzwi są otwarte, zobaczysz więcej niż kiedykolwiek byłaś gotowa zobaczyć. Jeśli to cię naprawdę przecięło, jeśli coś w tym tekście przypomniało ci wszystkie drzwi, które próbowałaś zamknąć, nie zatrzymuj tego tylko dla siebie. Zasubskrybuj teraz, bo kolejny film pójdzie jeszcze głębiej niż ta rana. Napisz w komentarzu, co najbardziej w tobie krzyknęło. Bez filtra, bez maski. I udostępnij to komuś, kto wciąż walczy ze swoimi drzwiami. To nie jest tylko film. To jest lustro, a ktoś obok ciebie potrzebuje się w nim zobaczyć.